Uczuciowo was rozczarowywuje, to to zostawiacie. Dobrze, kochani, to to po prostu zostawiacie.
I przyszłość. As pentakli, no pięknie.
No, idzie jakaś nowa szansa. I to jest to, o czym mówiłam. Wagi macie wchodzić w nowe, zdecydowanie w jakiekolwiek nowe rzeczy. Wykorzystajcie ten nów i ten najbliższy czas, powiedziałabym nawet do końca czerwca, na jakiekolwiek nowe szanse, możliwości. Wyjazd za granicę jak najbardziej, praca, jakiś szybki czy dłuższy kontrakt, tak. Dobra, losujemy aniołki. Podejrzewam, kochani, że czas nagrania się zakończył i że teraz będzie druga część filmu, więc no po prostu będzie film podzielony, nie ma innego wyjścia. Wow, cudowna karta, macie wsparcie zmarłych, czyli jeżeli ktoś z waszej rodziny odszedł, macie do czynienia z jakąś siłą świetlistą.
O.
Nie wiem, czy jesteście świadome tego, ale czy wasz ukochany tata, czy mama, czy babcia wspierają was, są po tamtej stronie i zawsze są waszymi aniołami stróżami.
A mi się ukazał Archanioł Gabriel.
O, masz do spełnienia pewnego rodzaju misję, która się wiąże z komunikacją i ze sztuką, albo jedno i drugie. Bardzo to rezonuje czytanie ze mną, wiem, że też do mnie przemawia, bo ascendenty też do mnie przemawiają. Więc tak, albo też są to osoby, które mnie teraz słuchają, może macie jakieś artystyczne zawody, może malujecie, rysujecie, czy jesteście kosmetologami, czy może śpiewacie, albo też osoby coache, czyli ktoś, kto coś mówi, czy pracuje ze słowem. Świetny dla Was czas, spełniajcie się. Jeszcze jedną kartę wylosuję, a Renia losuje runę.
Tak.
Czas ruszyć naprzód, więc proszę, jeżeli przyjdzie ta szansa, o której mówiłam, z tą pracą nie zastanawiacie się, drugiej takiej szansy nie będzie. Teraz macie naprawdę wejść w coś nowego, co przyniesie Wam niesamowitą satysfakcję, wręcz można powiedzieć, macie pozwolić odejść temu, co stare, żeby zrobić miejsce na nowe.
No ale jaka piękna runa, jak zawsze ode mnie. Kenas.
Słuchajcie, kochani, jak Kenas, to jeżeli jakiekolwiek wagi są niezadowolone uczuciowo, to stare zostawiają albo samotność i wchodzą w miłość, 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 miłość.
No właśnie, czytam znaczenie, to wow. To też wyszło w tarocie. No, dokładnie.
Może taki życzę Wam z serduszka właściwego partnera dla Was, wagi.
Dokładnie tak jest.
Naprawdę najbliższe pół roku ten partner może się pojawić w Waszej energetyce.
No pięknie. No i macie.
No teraz macie.
Wyszło, potwierdziło się.
<laughs> Skorpiony. O, skorpiony ostatnio.
<laughs> Dobra.
Coś o tym wiemy, dobra Rynia, <laughs> przeszłość.
Przeszłość. Spuścimy osłonę milczenia na to. Piątka mieczy do przeszłości odchodzi nam.
No więc skorpion to chyba czasami wydaje tylko się, że jest taki twardy. On jest na pewno twardy na zewnątrz, on nie pokaże swojego prawdziwego oblicza, ale czymś już, czegoś ma dosyć i coś narozrabiał może, albo się bije z myślami, niech to odejdzie do przeszłości.
No, dokładnie.
Skorpionie, posłuchaj czasami takich dwóch wiedźm.
No, mamy... <laughs> Co nie?
<laughs>
Mamy ósemkę mieczy, teraz w teraźniejszości.
No to dalej nie jest poskorpione Skorpio, nowa, tak, dokładnie, bo to nie jest może tak do końca wasza energia.
Nowemu. Nie zawsze musi być po waszemu. Czasem trzeba coś odpuścić. Ja wiem, że dla skorpionów to jest jak potwarz, ale naprawdę.
Odpuścić, przeczekać.
I słońce macie w przyszłości. No słuchajcie, no ewidentnie.
Tak, ale w tym rozdaniu to i wychodźcie do ludzi, wyjeżdżajcie gdzieś, podróżujcie, nawet kontakty w internecie, to Wam przyniesie radość, to Wam przyniesie zadowolenie. Też troszeczkę może później, niekoniecznie w tym miesiącu, ale niedługo rozpocznie się dla Was nowa energia, jak Wy się z tym... O wow, jaką kartę wyrysowałam.
Jaką masz?
Skorpion potrzebuje nowej miłości. Zdecydowanie nowej miłości, więc wchodźcie w nową miłość.
Okej.
Jeżeli skorpiony marzą o jakimś związku, niech się w końcu odważą. Takim dobrym, satysfakcjonującym cię skorpionie pod każdym względem związku. Szukaj bratniej duszy dla siebie.
No i teraz słuchajcie, ja tutaj wylosowałam Izajasza. Nadszedł dobry czas na nowe pomysły i zmiany w twoim życiu. Czuwam nad tobą, prowadzę cię i chronię. No słuchajcie, to na tą waszą ósemkę kielichów, to była kielichów?
No, nic dodać, nic ująć, nie?
Tak.
Tak.
Słuchajcie, no.
Nowe pomysły. Wchodzimy w nowe.
Macie prowadzenie.
Tak! Potwierdzenie jeszcze tak. <laughs> Ale macie, no słuchajcie, tak, koniec, kropka, tak macie robić, więc jeszcze runa.
Dobre! Dobre! O, jeszcze lecę z runą.
My mamy tutaj coraz ciemniej.
Jeszcze
Renia, światło.
światło. O, widzisz, dobry pomysł.
Proszę, teraz mamy światło.
Czekaj, żebym mi się nie spoliła tu.
Dobrze.
Jaka? O, ta też patrz, jaka piękna, jaki piękny obrazek.
Och.
Nie wiem, co to za runa jeszcze.
Dom. Runa, która symbolizuje dom. Renia ją znajdzie. Zobaczysz po takim dużym człowieczku.
Tak, widzę, widzę, widzę.
Ale zobaczcie sobie na ten znaczek, to jest bardzo ważne, bo możecie sobie go rysować.
Opis. Manas.
I to jest runa Manas.
Manas. Tak. Umożliwia rozwój duchowy, wzmacnia umysł, poprawia atmosferę w związkach, chroni przed negatywnymi energetycznymi wpływami. Uaktywnia trzecie oko, słuchajcie. Potęga człowieka, humanizm, szlachetność, wspaniałomyślność. Uczłowieczenie, poznanie wyższych poziomów wtajemniczenia, umiejętność pracy w zespole, kolektywizm, tolerancja. To się skorpionom przyda.
Nic dodać, nic ująć i przechodzimy płynnie w następną energię.
Troszkę byłam złośliwa, wiem.
<laughs>
Puszczałam oczko. Co mamy teraz?
Przechodzimy. Teraz mamy strzelca.
Pół mojego kosmogramu jest strzelc. <laughs> Dobrze.
<laughs> No to strzelce.
Przeszłość.
Kasia, pozdrawiam cię.
Dwójka kielichów.
No, strzelce może spędzały ten czas z rodziną, bo jak sprawdzałam Was astrologicznie, to wiem, że ostatni czas to tak się może niewiele działo, właśnie może rodzina, może był jakiś związek, który trzeba jednak zakończyć. Na pewno dzieci, dobre kontakty z dziećmi. Zobaczymy, co w teraźniejszości się dzieje.
Teraźniejszość. Śmierć.
Coś musi odejść, kochani, coś czujecie, że umiera, coś zamykacie definitywnie i wy...
Pozwólcie po prostu.
Fajnie, to jest dobra energia dla strzelca. Właśnie strzelec teraz też jako kolejny znak ognia, zwłaszcza od 28 ma działać i wchodzić w coś nowego. Co tam jest, kochana?
Dziewiątka była w przyszłości.
Dziewiątka buław, czyli znowu powtarzam, że jeżeli czymś jesteśmy mocno przemęczeni, to my skierujemy energię w tą stronę. Tutaj będziecie musieli jeszcze troszeczkę rozważyć. Ja potrzebuję innego.
Renia, myśmy nie mieli chyba Trzech kart w tej.
Rozdania. Dobrze, to wyciągniemy jeszcze jedną kartę. Daj mi jeszcze jedną kartę.
Tak, bo... Dobrze.
Potrzebuję, żeby wytłumaczyły nam to.
Ale ja jej muszę teraz potasować.
No, a ja tutaj też, żeby rozjaśniła nam trochę strzelca.
Już musi być po mojemu. Zostały nam jedne karty na kocyku i wyciągniemy ekstra dla strzelca jeszcze kartę.
Bo wy macie jakąś sytuację, która wymaga pewnego wyjaśnienia, ale jak sama wyleciała, anioły chcą nam podpowiedzieć.
Sama wyleciała. Kochankowie! No jak pięknie.
I ja to też czuję, bo znam niektóre strzelce są teraz same albo po odejściach, po rozstaniach. Nowe związki i kochani, to co powiedziałam, tu jest zaufanie. Coś przyjdzie do was z przeznaczenia i wy się nie bójcie, że zostaniecie sami czy same. Nie, tak się nie stanie.
Nigdy się tego nie bójcie.
Proszę trochę więcej wiary w Boga, w boskie prowadzenie. Będą chciały siły świetliste anielskie zaprowadzić was do waszego przeznaczenia.
Ja mam teraz, wyciągnęłam Ariel. To a propos chyba tej karty śmierci, transformacji, że macie po prostu prowadzenie w nowych pomysłach, doznaniach i zmieniacie sposób patrzenia na siebie i na wasze otoczenie.
A właśnie. Dokładnie o to chodzi, bo często nam się przydarzają bardzo trudne rzeczy i wy tak często się zastanawiacie, po co mi się to przydarzyło, dlaczego tak smutno, dlaczego, a właśnie dlatego, że niektóre zdarzenia muszą się wydarzać w naszym życiu, te też trudne i czy trudne związki po to, żebyśmy zrozumiały, czego nie chcemy, żebyśmy się zmieniły, żebyśmy przechodziły jakąś metamorfozę, transformację, żebyśmy wychodziły na wyższy poziom świadomości, więc wszystko dzieje się po coś. A teraz będą się wydarzać ciekawe rzeczy w waszym życiu. Wypatrujcie pewnych okoliczności i synchroniczności. Będzie to prowadzenie, to zaufanie. Tutaj chcę powiedzieć, że niebiosa będą was same prowadziły do czegoś nowego i lepszego dla was.
A runka znowu jest Rajdo. Się będzie działo.
Wyjeżdżajcie, podróże, wyjazdy, spotykania z ludźmi i pewne rzeczy będą już się wydarzać szybko. Od 28 na pewno możecie wypatrywać takiej energii, wiecie, szybkiej, takiej, że w końcu się coś dzieje, że strzelec czuje, że żyje. I bardzo dobrze.
Ja już czuję.
To właśnie jest fajne. Dobra, przetasujemy jednak karty.
Co mamy teraz? Teraz ty wybierasz.
To oj, dla koziorożca wybiorę.
No, zacnie.
Teraz koziorożec. Koziorożec teraz dla ciebie.
Czuję się po prostu zaszczycona, bo koziorożce to są takie. No, dobra, dajesz.
Co przychodzi do przeszłości? Odchodzi już do przeszłości. Koziorożcu dla ciebie. Pustelnik.
No, proszę bardzo.
Czyli też wyjście z tej samotni. Może koziorożec przez ostatnie miesiące chciał być sam, był sam. Może jest też po jakichś związkach, rozstaniach. I ma teraz bardzo dużo różnych możliwości.
Okej.
Siódemka kielichów daje nam możliwości różne. Mogą się teraz koło samotnych koziorożców kręcić jakieś panie, damy, ta ładna, ta ładna, ta mi się podoba. Co z tym koziorożec zrobi? Czekajcie, bo ja prawie nie widzę już, bo jest tak ciemno.
A to odwrotnie, bo <laughs> odwróciłaś kartę.
As mieczy. Koziorożec oczywiście. <laughs> Jak to koziorożec pójdzie w nową pracę i zacznie pracować, czy podejmie jakieś nowe wyzwanie.
A.
Tak żarty żartami, ale fajna energia do Was idzie. Możecie wchodzić naprawdę czy w nowe związki, ale tutaj bardziej nowe kontrakty.
Czy też może być nauka, bo jeżeli chcecie się czegoś uczyć albo gdzieś wyjechać, podejmijcie się tego wyzwania. Dobra, co jeszcze anioły chcą powiedzieć dla Was?
Opal. Mamy już była ta karta.
A więc niektóre koziorożce mają może jakieś problemy, nazwijmy to kolokwialnie, bo problemy wszystkie to nie są problemy z dziećmi, albo potrzebują Was dzieci, albo może przyjadą do Was dzieci, które, nie wiem, może były w szkole i przyjadą po wakacjach, albo musicie spędzić trochę czasu ze swoimi dziećmi. Może myślicie też o swoich dzieciach, wyjeżdżacie gdzieś do pracy, musicie dzieci zostawić. To jest bardzo mocno naznaczona energia dzieci, a ponieważ widzę, że jest wolność, to koziorożec jeszcze teraz to on tak nie będzie chciał wchodzić w związki, wybierze swoją wolność, niezależność, wolne pomysły, będzie spędzał czas raczej może nie tyle sam, co będzie korzystał z życia i z możliwości, które teraz da mu na pewno wszechświat, bo jak jest as mieczy, to idzie tutaj bardzo duża nowa możliwość, zawodowa też.
Poranne afirmacje.
A jak będziesz się budził, koziorożcu, zwłaszcza po jakimś prysznicu, może ktoś medytuje, może ktoś rano robi jogę, przyjdzie takie wow, takie olśnienie i to będzie prowadzenie. Rano anioły będą chciały Wam przekazywać jakieś informacje. Mnie się to bardzo często sprawdza.
Wybierz runę.
Ja wybieram runę.
Tak, teraz ty runa.
Zawsze jak jestem, słuchajcie, po jodze, po medytacji, potem idę pod prysznic i potem prysznicem, to naprawdę dostaję takich olśnień. <laughs> Zobaczymy jaką runę.
Ale piękna runa. Motyle macie, słuchajcie. Co tu może być złego?
Wow, to będzie na samym końcu, kochanie, to jest Dagas, prawdopodobnie, tak, to jest runa Dagas.
Okej. Dagas, tak, tak, tak.
A ja nie, kochanie, przeczytaj, bo ja już nie zobaczę w tych ciemnościach.
Wzmaga motywację, ukazuje nowe cele w życiu i ułatwia ich realizację, pozwala przejść na kolejne poziomy wtajemniczenia, dodaje zapału. Umożliwia poznanie i rozumienie rzeczywistości, pomaga przezwyciężyć nałogi, wzmaga pomysłowość, wzmaga seksualność i skuteczność trzeciego oka.
O proszę.
Zmiany jakościowe w życiu, poprawa jakości egzystencji, początek nowego życia. No pięknie.
Pięknie, pięknie. Początek nowego życia, tam też był as mieczy.
Przebudzenie. <laughs> No właśnie. Przebudzenie, bliskość ideału, nadzieję, obiektywne spojrzenie na swoją egzystencję, odpędzanie demonów nocy. No proszę.
Dziękujemy Ci, koziorożcu, za uwagę i trzymamy kciuki.
Tak.
No i teraz, moi kochani, oczyszczenie kart.
Co mamy teraz?
I kolejny znak wodnik. Renia, wybierz ty wodniki.
O, dobra. Dobra.
Wodniki, też energia powietrza.
Przeszłość. Siódemka pentakli.
Siódemka pentakli. Może troszeczkę jakaś bieda, jakieś braki. Nie do końca jesteście zadowoleni finansowo. Niech to już odejdzie do przeszłości. Skorzystajcie z tej nowej energii.
Wstań.
Jeszcze czujecie się może samotni. Kurczę, to jest jakaś lekcja. Czy każdy wodnik przerobił dobrze lekcję? Może wodniki zagłębić siebie, po co się coś dzieje w naszym życiu.
Trzeba się troszkę zagłębić w siebie. Tak.
Może niektóre wodniki czują, że są samotne, czują się samotne, bo to jest teraźniejszość. Ale co idzie?
Księżniczka pentakli.
O, księżniczka pentakli. Kochani, Nowa, kiełkująca, zaczynająca się energia już finansowa. Niektórym kobietom pomoże kobieta, niektórzy mężczyźni powinni zwrócić uwagę na kobiety, które może dadzą jakąś nową ofertę pracy i tak dalej. Niektórzy mężczyźni będą myśleć o kobiecie pięknej, takiej, no taka jak księżniczka i mała cesarzowa, tak.
Mała cesarzowa.
Może tu być taki mały jakiś romansik na horyzoncie. No dobra, zobaczymy co dalej. Zauważcie znaki. Anioły chcą was prowadzić, ale jeżeli ktoś ma w niebie, nie wiem, kogoś zmarłego, proszę posłuchajcie, ta osoba nieżyjąca chce was prowadzić. W ogóle niebo chce wam dawać jakieś znaki. Czytajcie znaki. Czy wy, wodniki, czytacie znaki? Bo jest tu prowadzenie.
Ja wylosowałam Shanti. Jestem aniołem pokoju, przynoszę ci ukojenie i prostuję twoje ścieżki.
Tu jest lekcja życiowa do odrobienia.
To ten eremita.
Jeżeli jesteście po rozstaniu, czy z byłą żoną, czy z byłym mężem, czy z jakimś partnerem, pokój. Powinniście wyczyścić energię, wysłać energię pokoju, przebaczania. W ogóle jeżeli pokłóciliście się z kimś, nie wiem, z siostrą, z bratem, z dziećmi, kochani, pokój, jeszcze raz pokój. Wtedy, jak przerobicie tą lekcję, będzie się wydarzać boska magia. Chce przyjść do was wszystko to, co najlepsze. I właśnie, że przyjdzie. Będą nowe możliwości, nowe szanse. Pozwólcie na to prowadzenie tej boskiej magii, ale musicie to zrobić wy sami, dopuścić tą boską magię. I nadzwyczajna, magiczna energia będzie teraz otaczać całą twoją sytuację. Pomoże ci wyjść z trudnych sytuacji i rzeczy.
A ja wylosowałam chyba runa Fehu. No właśnie, tak mi się wydawało.
Fechu, fechu, wchodźcie w nowe rzeczy.
Hajs!
Hajs, oczywiście, nowe sprawy finansowe, ale też seksualność.
Tak.
W końcu z latem obudzi się w was no, piękna runa, energia, działanie, spełnienie marzenia, właśnie ruchu, działania, fechu.
No piękna runa. Spełnienie wszystkiego.
Pierwsza runa, w ogóle to jest jedynka, czyli ja w końcu jestem ważny, ja zaczynam nowe początki, nic dodać, nic ująć.
Tak.
No i tym samym dobrnęłyśmy, Renia, teraz ty kochana, trzymaj, do ostatniego znaku zmiennego ryby, to też jest dla was.
Dobra. Dobra.
Ja mam nadzieję, że to się wszystko nagrało. Patrzę, już godzinę to trwa 55 minuta.
To będzie podzielone.
W ogóle dajcie też znać, czy podoba się wam taka forma, może jest troszeczkę inna, ale właśnie wszystko się ma zmieniać i teraz jesteśmy w energii tych zmian w korytarzu zaćmień i dla ciebie, rybo, to jest bardzo ważne. Pozdrawiam Kasię z Bydgoszczy, niedługo się dziewczyny poznacie. <laughs> Mam dużo wspaniałych, cudownych kobiet, które znam i to są właśnie wiedźmy, czarodziejki. Miałyście teraz dobry czas. Czas gwiazdy to odchodzi do przeszłości, ale to była dobra energia w waszym pozytywie. Może niektóre gwiazdy, może niektóre rybki za dużo imprezowały. To już zostawcie.
No i pokazała się trójka mieczy. Bo zobaczcie, jeżeli coś fajnego było, to zawsze to tak jest w życiu. Bo jest super, potem nie jest super. Albo jest burza, potem przychodzi słońce. Teraz może macie z jakąś trudną sytuacją do czynienia, no bo wyszła mi trójka mieczy. Może ktoś was zranił, może z kimś musicie się bić na słowa, przegadywać. No tu chodzą sprawy finansowe mocno, bo teraz ryby się skupiają na finansach. Kochani, uważajcie, bo tutaj coś się zamąciło, czyli może być jakaś ciemna energia. Tym bardziej, że czytam ze wszystkiego, tutaj się wydarzyła jedna przykra sytuacja przed chwilą.
No właśnie.
Proszę Was o ochronę, moje drogie. I teraz tak, uwaga, pieniądze są ważne, ale nie skupiajcie się tylko na pieniądzach, tylko na przykład na tym, żeby pomagać ludziom, że pieniądze nie są tym celem, ale są środkiem. Wtedy naprawdę będzie wszystko ok. Wyszło, że jeszcze może być energia zabrudzona, bo jeżeli ktoś komuś nie przebaczył, albo może wy nie przebaczyłyście sobie, to jest bardzo potrzebne przebaczenie. Wysłanie neutralnej energii. Dobra, zostawiam przeszłość za sobą, było, minęło, przebaczam, transformuję to.
A ja mamy anioła Izajasza.
I wtedy
Znaczy to nie chyba nie anioł.
zaczną się spełniać wasze sny, wasze marzenia, prowadzenie, nadejdzie nowa energia i będą nadchodzić nowe pomysły do waszego życia, nowe związki, nowe okoliczności.
Macie prowadzenie.
I ja to się spodziewam, że to się będzie wydarzać też już właśnie po pełni dla was. To chyba jeszcze nie było, a ty już runę widzę masz.
Mhm. Tak, to nie było. Tak.
Miejcie odważne marzenia. Zobaczcie, kochane rybki, wy macie sięgać już wysoko. Ale nie ma to iść od ego, tam gdzie była ta energia diabła, tylko takiego od serca, z czystych intencji. Używki na bok. Bo wy macie też tendencję, jak wam jest trudno w życiu, to możecie sięgać po alkohol, po papierosy. Tego jest za dużo. To zostawiamy, wyczyszczamy. Owszem, czyścimy energię, wtedy idziemy i sięgamy gwiazd.
A mamy teraz tą związkową runę.
O, no właśnie, no bo może właśnie za dużo piliście, paliliście, nie wiem, imprezowaliście, co tam te rybki nawywijały, bo wam brakuje miłości.
Kenaz.
Idzie miłość, kochani, i to jaka miłość? Taka naprawdę piękna, cudowna. Kenas jest runą miłości.
Chcesz poczytać?
Poczytaj, Elenia, albo przeczytaj afirmację, szósta runa Kenas, no wspaniała runa.
Jest. Ułatwia <laughs> poczęcie dziecka, powodzenie w sferze uczuciowej, wyzwala twórcze talenty, przyspiesza regenerację sił, chroni przed niszczycielskimi działaniami żywiołu ognia, umożliwia panowanie nad emocjami. Ciepło, żar, namiętność, rozkosz miłości, ofiarowanie ciepła innym, oczyszczanie poprzez ogień.
Aż się rozmarzyłam.
No.
Oczyszczanie poprzez ogień, więc jeżeli ktoś potrzebuje jeszcze coś przebaczyć, zapomnieć, niech to spali w ogniu, można napisać na kartce.
Mamy ogień.
Rytuały są też jeszcze mile widziane, dziś, jutro.
I wchodźcie w nowe. No i tym samym zakończyłyśmy 12 znaków zodiaku, dobrnęłyśmy do końca.
Dobrnęłyśmy, tak.
Komary już dają znać i przyganiają nas do domu. Jeżeli się Wam podobało, no to napiszcie komentarze, będzie nam miło. Ktoś chce kontakt do Reni, <laughs> udostępnię.
<laughs> Okej, dobra.
No, moi kochani, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam ciepło z gorącego Wiednia. Życzę wszystkiego najwspanialszego. Otwierajcie się na tą nową energię, która naprawdę idzie do nas wielkimi krokami. Tak jak powiedziałam, od 23 do te pół roku wykorzystujemy to. Świat stoi przed nami otworem i my właśnie z przyjemnością wchodzimy w tą nową energię.
Idźcie za ciosem. Sprzątajcie, zaczynajcie od nowa i po prostu róbcie to, na co macie ochotę i uważajcie, co mówicie i co myślicie. Bo to się będzie spełniać. Szybko.
Tak, prawda.
<laughs> Dobra.
Piątka, poszło.
<laughs> Poszło, co nie?
<laughs> Fajnie było. Pa.
O, pa, pa.
Pa.